Konfigurację kamery zaczynamy od jej naładowania oraz zresetowania. Resetujemy poprzez naciśnięcie przycisku znajdującego się przy gnieździe zasilania przez około 5 sekund. Tak przygotowaną kamerę możemy skonfigurować z telefonem. Pierwszym krokiem jest ściągnięcie aplikacji odpowiedniej, aplikacji LookCam, zainstalowanie na telefonie. Kiedy mamy już zainstalowaną aplikację, wchodzimy do połączeń Wi-Fi, wyszukujemy wśród dostępnych sieci nazwę sieci identyczną jak ta, która znajduje się na naklejce umieszczonej na kamerze i łączymy się z nią. Po uzyskaniu połączenia przechodzimy do aplikacji i w aplikacji plusem dodajemy kamerę, korzystając z opcji Add by LAN. Kamera o nazwie widocznej na naklejce będzie widoczna również tutaj. Klikamy i dodajemy. Po chwili pokazuje się obraz. Jest to połączenie pomiędzy kamerą a telefonem bezpośrednio. Aby uzyskać połączenie z dowolną siecią Wi-Fi, klikamy na zębate kółko Wi-Fi Setting, czyli ustawienia Wi-Fi. Wybieramy nazwę sieci, z którą chcemy się połączyć. Podajemy hasło. Czasami należy zrobić to dwukrotnie. Po czym wracamy do listy dostępnych kamer. Klikamy w kamerę. Ona potrzebuje kilkudziesięciu sekund do tego, aby uzyskać podgląd. Podgląd jest widoczny. Jak widać na ekranie mamy wiele funkcji, którymi możemy sterować. Zmiana jakości, zmiana sposobu oświetlenia, jak również funkcje dla nagrywania filmu i robienia zdjęć.
Aby zmienić inne ustawienia, takie jak nagrywanie na kartę pamięci, zmiana hasła, zmiana połączenia z siecią, czy reset urządzenia, wchodzimy w zębate kółko, po czym wyświetlają nam się opcje. Możemy ustawić według naszych upodobań. Obecnie widoczne jest, że kamera połączona, że mój telefon połączony jest z internetem domowym. W związku z tym kamera przesyła sygnał do routera online i dopiero wtedy trafia on do mnie. Mogę opuścić teraz swoje miejsce i będę widział kamerę w każdym miejscu.